Siema, dziś pięć anime dobrych na początek z tych, co oglądałem. Jazda! Top pięć. One Punch Man. Przypowiastka o łysym bohaterze z wyjątkowo memiczną gębą jest dość często polecana na początek i nie bez powodu, ponieważ to świetna komedia miksująca z tym elementy akcji. Genialnie wprowadza w nieco infantylny humor, jakimi chińskie bajki nas raczą, bo nie ukrywajmy, One Punch Man to anime ze sporą dozą rozpierduchy, ale zbyt poważne to ono nie jest. Genialne na rozluźnienie, naprawdę szkoda, że ma tylko dwanaście odcinków. Prawda, jest drugi sezon, ale jest wyraźnie gorszy od poprzedniego. A zresztą, jeśli chcecie recenzję One Punch Man, to zostawcie tu dwadzieścia milionów łapek w górę, a będzie. Jeśli lubicie D C lub Marvel, to również zabierzcie się za to anime, ponieważ opowiada ono o bardziej super albo mniej super bohaterach. Top cztery. Naruto. Anime, które niektórzy z was pewnie kojarzą z dzieciństwa. Ja niestety jestem za gówniarz i Jetix za moich narodzin jeszcze istniał, ale już nie aż tak długo i nie załapałem się aż tak dobrze na tę bajkę. Jednak pomimo swojej długości jest to bardzo dobra seria, w której każdy znajdzie coś dla siebie. Mówię poważnie, kim byś nie był, co byś nie lubił, obejrzyj Naruto, a będzie tam coś, co ci się spodoba. Jeśli długość was przeraża, to spoko wodza, mój znajomek obejrzał całą drugą serię liczącą sobie pięćset odcinków w cztery tygodnie, więc jak on może, to ty też. Opowieść o Blond Ninja jest lekko strawna i jedyne co może odstraszać, to potrzeba zaangażowania w serię, jednak spokojnie, w tym zestawieniu to jedyne tak długie anime. Top trzy. Noragami. To anime nie dostało faworki, od razu mówię. I pomimo tego, że to moja ulubiona bajeczka, to dałem ją tu z kilku powodów. Po pierwsze, świetny humor, idealnie wyważony z akcją, trochę jak w One Punch Manie, tylko tutaj humor jest trochę bardziej przystępny. Po drugie, wyjątkowo cieszące zmysł aspekty audiowizualne, bo Noragami to anime piękne pod względem muzyki i animacji. I po trzecie, wartkość i przejrzystość tego, co się dzieje. Jednak nie ujmuje to temu, że Noragami wciąga jak tornado i zanim się zorientujecie, obejrzycie całe dwa sezony i tak jak ja będziecie płacić pięć jenów za trzeci sezon. Największy minus tego anime według weteranów w dziedzinie anime to mało oryginalna fabuła, ale wam jako początkującym nie będzie to przeszkadzać, no bo jeszcze mało widzieliście. Top dwa. Tate no Yusha i Bofuri. Dałem tu dwa tytuły, ponieważ są one podobne do siebie nawzajem, a zarazem trafiają do innej grupy odbiorców. Jeśli szukasz czegoś poważniejszego i bardziej ambitnego, obejrzyj Tate no Yusha. Jeśli szukasz czegoś lekkiego i mniej ambitnego, ale wciąż przyjemnego, obejrzyj Bofuri. Możecie też obejrzeć to i to, nikt wam nie zabroni. Oba te anime cechują się przyjemną na swój sposób fabułą, łatwymi do polubienia postaciami i przepiękną kreską i animacją. Dodatkowo w Tate no Yusha możemy znaleźć poważniejsze wątki i spektakularne walki, a w Bofuri już mniej spektakularne, ale wciąż dobre walki, lekki, Bardzo przystępny humor, który może nie wywoła w tobie niekontrolowanych napadów śmiechu, ale z pewnością ci się spodoba, zwłaszcza że humor w Bofuri odróżnia się od innych za sprawą braku ecchi, czyli erotyki. Top jeden. Death Note. Takiego klasyka szło się tu spodziewać. Ten tytuł stanowczo odróżnia się od poprzednich, ponieważ jest to srogi kryminał bez ani krzty humoru. Brak tu wcześniej wspomnianego ecchi lub jakiejkolwiek innej niepowagi. Całe anime jest utrzymane w zimnym i mrocznym klimacie, przy czym wyjątkowo wciąga. Postacie to totalny majstersztyk, może poza taką jedną blondyneczką, ponieważ ona jest tu chyba tylko po to, żeby wkurzać, ale dwaj główni bohaterowie świetnie to nadrabiają. Ja osobiście obejrzałem Death Note'a dopiero w tamtym roku i sam się sobie dziwię, że tak późno, ponieważ Death Note to anime jedyne w swoim rodzaju, nie ma drugiego takiego, a jeśli jest, to jest to raczej niezbyt udana imitacja oryginału. Klimatu Death Note'a po prostu nie da się podrobić. Taka rada ode mnie. Pomimo że anime to ma trzydzieści siedem odcinków, to, zakończę, to zakończcie swoją przygodę na dwudziestym piątym włącznie. Żeby po prostu nie zepsuć sobie takiego anime i móc z czystym sumieniem dać mu dziesięć na dziesięć. Ja niestety obejrzałem całość i za to musiałem dać ocenę niższą. Także to już koniec. Pamiętajcie ocenić film wedle uznania, zostawić suba z komentarzem, jeśli uznacie to za stosowne. Ja się już żegnam. Bye.